I hopsasa! Ała! Jak zawsze, nigdy nie trafię. Jak zawsze. Muszę wreszcie. Nie, tato!
Tak.
Nigdy mi się nie uda przeskoczyć tak jak konik. I uderzyłam cię po raz kolejny.
Pomyślmy. Siema, z tej strony hacker Michał i ze mną dzisiaj jest Klaudia.
Cześć.
I w dzisiejszym odcinku będziemy próbowali znaleźć Klaudii konia. Oczywiście dla niej, żeby nie było jej smutno.
O, ja wiem, gdzie on jest.
Jak widzicie... Co?
Tu jest w stajni.
O. <gasps> Marian, to ty?
To dla ciebie.
Ej, Marian, nie widziałem cię chyba przez rok.
Tato, patrz jak ładnie jadę.
Tylko uwaga! Marian, przestań! Też przeskoczę. A! Nie, czemu? Jeszcze raz. Marian, tylko skacz normalnie. Hop. Hop. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak się ma nazywać i mój, i Klaudii koń, bo ja tak po prostu dałem imię Marian. Wiecie co, ja to imię usunę. Czekajcie.
Koniku, koniku. Ryb.
Czyli mamy już konia. Następnym zadaniem będzie... Czekaj, czekaj, Klaudia, muszę coś powiedzieć tylko widzom na osobności. Widzowie, następnym zadaniem będzie, bo ona jutro ma urodziny. A akurat jestem to za może... Która jest godzina 11. To może za niedługo ona będzie miała urodziny i muszę pojechać do do ciaściarni, czy jak to się tam nazywa, kupić jej ciasto i jeszcze imprezę jej zrobić w ten. I musimy jeszcze ją dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, jutro, będziemy musieli zarobić trochę pieniędzy na jej prezent.
Wow, wow, pomocy!
O nie!
Cicho, stop, stop. Stop, stop. Koniku taty, stop. A ładnie wyglądam, powiedzcie.
Tak. Ja, Klaudia, powiedziałem widzom, co musimy zrobić.
A!
To ty...
Co? Koń, zeskocz z tego.
Kaczka na obiad! Nie no.
No dobra, to koniki. No to wiecie, my musimy cię zostawić tutaj, wiesz.
Dobra, Klaudia,
Ja zostawię go przy sianku.
mój koń tutaj będzie. Dam mu wodę.
Albo nie, ja tu przyjdę z tobą.
I przeopiekuj się koniem. Ja idę do...
Nie, ja jadę z tobą.
Dobra, to... Gdzie moje auto?
No.
Gdzie moje auto? Czekaj. Muszę zobaczyć, czy ja je gdzieś tutaj dałem. Ja pamiętam, że gdzieś je dałem.
Nie dam ci!
Dobra. Co mi nie dasz?
Skaczę sobie, ale nie dam ci!
Czego mi nie dasz?
Twój koń zniknął. Uciekł z nas.
A co mi nie dasz, Klaudia, bo chcę się dowiedzieć?
Nie dam ci tego, żebym nie pojechała z tobą.
Nie, ja chciałem po prostu od ciebie auto. Co ci się dzieje?
Nie.
Może zabrać cię do lekarza?
Nie, nie. O! Nie!
Co zaś?
Idź do kafeterii!
Czemu?
Idź, no idź!
To nie do szpitala. Po co do szpitala?
Idź sobie!
Dobra. Widzowie, patrzcie, co się dzieje. Chyba dlatego, że nie dostanie prezentu. Teraz tak.
Gdzie ten ktoś? Miał tu być, już jest po spotkaniu. No dobra. Trochę przesad.
Muszę zobaczyć, ile mam na banku.
Tatuś! Tatuś!
Czekaj. Pik, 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 pik.
Jakoś przez komóreczkę ja dzwonię do tatusia.
No.
Przyjedzie po mnie.
Już muszę zobaczyć, ile mam na koncie.
O, już widzę to. Nic zmieniam sobie strój.
O kurde, na koncie. Widzowie, w tej chwili widzicie? O tutaj, ile mam pieniędzy na koncie. Ale liczba.
Musimy je odłożyć. Tato pojedzie ze mną w jedno miejsce.
Chciałem mówić nam auto, bo nas nie stać.
Tato.
Nie stać nas na umycie auta.
Powiedz ci, ja tak naprawdę mam tu takie znalezione małe autko. Może nie ukradłam.
Czy ty je ukradłaś?
No dawaj.
No dobra, ja jadę swoją.
Okej, to ja jadę swoim motorkiem. Jedź, motorku, napęd! Zapomniałam, nie umiem jeździć. A! A! Jak ty się kieruje?
Góra, prawo, góra, prawo, dół, lewo.
Błagam was. A!
Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. Gdzie to?
A!
Muszę jej kupić, nie kupię jej prezent.
A! Ojej, ojej, to ona, Cześć. Cześć. Cześć, jesteś bardzo ładna.
Dobra. Dzień dobry, ja bym chciał kupić Big Maca bez cebuli, nuggetsy z sosem barbecue i shake'a waniliowego. Dobrze.
Ale przecież tata też ma w tym samym dniu urodzin co ja. No przecież muszę mu coś dać.
Dzięki za jabłko, tylko tyle chciałem.
Wiem. Dam mu po prostu.
Katka. Jab, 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 jab.
Dam mu po prostu.
Nikogo nie ma? Dobra, ja będę ukradał.
Dam mu.
<gasps> Ale fura! Brum, brum.
Ej no! Tak, halo? Ej, no nie, no nie, przestań! Ej no!
Co?
Tato!
No.
Przyjedzie.
Jestem już.
Tato, to dla ciebie prezent, bo masz urodziny dzisiaj.
No. Jaki?
Telefon ci dam.
Skąd ty masz tyle pieniędzy na telefon?
Wykorzystałam swoje. No zabierz. No zabierz.
A dla ciebie jest tablet.
Dziękuję. A ja ci dam telefon, okej? Okay?
Dziękuję.
Ja mam tylko sobie kasę.
Dobra. Brrr. Dobra, strzelamy. Dobra, czekaj, poczekaj!
Nie umiem jeździć!
Czemu to taki jest? A, poczekaj na mnie!
<laughs>
Poczekaj!